Dzisiaj zajmiemy się historią eunucha. Pytanie tylko, dlaczego się tą historią zajmiemy? Od razu powiem, że ta historia zasługuje na spore kazanie, może nie jedno nawet, ale zmieścimy się, mam nadzieję, w piętnastu minutach z najważniejszymi tezami. A dlaczego się tym zajmujemy? Ano dlatego, że wielu ludzi, którzy chcieliby się ochrzcić, cytują eunucha. A tak, gdy jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł: oto woda, cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? I mówią, co chcecie ode mnie? Biblia mówi, że przyjechali nad wodę, no i po prostu Filip ochrzcił eunucha, bo eunuch miał takie pragnienie. I dlaczego ludziom stawiać jakiekolwiek ograniczenia, czy też, nie daj Boże, żądać od nich, aby się we właściwy sposób przygotowali? No to zobaczmy, któż to był ten eunuch, cóż to była za absolutnie nieprzypadkowa postać. Czytamy z ósmego rozdziału Dzieł Apostolskich, od wersetu dwudziestego szóstego, ale jak powiedziałem, zachęcam do tego, żeby tę historię sobie przeczytać nieraz i dobrze się jej przyjrzeć. No i jeżeli ktoś ma takie zapędy, to przestać opowiadać głupoty. A zacznijmy od niezwykłego wersetu. Anioł Pański rzekł do Filipa, mówiąc: wstań, idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Widzimy, że Bóg przejął inicjatywę. Bóg postanowił coś zorganizować, o czym nie miał pojęcia tak naprawdę Filip. Filip dostał polecenie. Idź na konkretną drogę. No i co dalej? Tym bardziej, że jak mówi Biblia, to droga pustynna. Ale jak Bóg coś powie, Bóg coś postanowi, to nigdy nie jest to przypadkowe. dwudziesty siódmy werset coś nam mówi ważnego o eunuchu. A oto Etiopczyk. Eunuch, dostojnik królowej etiopskiej Kandaki, który zarządzał jej wszystkimi skarbami, a przyszedł do Jerozolimy, aby się modlić, powracał, a siedząc na swoim wozie, czytał proroka Izajasza. Ho, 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 ile tu się dzieje! Po pierwsze, eunuch pielgrzymował do Jerozolimy, do świątyni, aby modlić się przed Bogiem Izraela. No to nie jest informacja, o której możemy zapomnieć i którą możemy zlekceważyć. To jest klucz do zrozumienia Dlaczego w tej historii eunuch został w końcu ochrzczony? Ten człowiek szukał Boga. Znając oczywiście całość Biblii, możemy tylko powiedzieć, że szukał Boga z inicjatywy samego Boga, to prawda. Ale przecież iluż znamy tak zwanych braci i tak zwanych sióstr w Chrystusie, którym nie chce się przyjść na nabożeństwo, bo są wolni i mogą robić, co im się podoba, a ponieważ są zbawieni, to, no to można ich, ugryzą się w język, można ich po prostu tylko błogosławić. O. Ten człowiek wykazał się gorliwością, włożył mnóstwo trudu. To nie jest czas pociągów, samolotów, samochodów. Wiemy, że jechał na wozie. No, fajna przejażdżka na, na godzinę, ale nie na wiele dni. Przyjechał do Jerozolimy, żeby się modlić przed Bogiem Izraela. I to o tym człowieku bardzo dużo mówi. Bardzo dużo. Jak często zostawiamy wszystko, aby pójść modlić się przed oblicze Boże. Jak często potrafimy poświęcić, tak jak w przypadku tego człowieka, wiele miesięcy na to, aby udać się w daleką podróż. Tylko po to, żeby szukać Boga. Ktoś powie, ale do gdzie to przecież to nie te czasy i tak dalej. No tak, dla lenia zawsze jest jakieś rozwiązanie. Dzisiaj wszystko jest instant. Dla niektórych wiara jest instant, Biblia jest instant, ale dla tego człowieka stanąć przed Bożym obliczem świątyni Boga Izraela to było coś niezwykle ważnego. I wiecie co? Bóg to docenił. I kiedy ten wracał z Jerozolimy, to Bóg wysłał do niego człowieka. To już wszystko Bóg robił. Ten człowiek nawet nie wiedział, co dzieje się w jego sprawie. Wracając, czytał Słowo Boże. Też można się zastanowić i powiedzieć, jak często czytamy Słowo Boże w swoich podróżach. Czy raczej czytamy wiadomości jakieś, gramy w jakieś gry. Nie wszyscy czytają Słowo Boże. No ileż można czytać Słowo Bożego? Zapytajcie eunucha, ileż można. On czytał bez końca. Rzekł duch Filipowi, podejdź i przyłącz się do tego wozu. Tutaj przy okazji, a ja jeszcze tego do, doczytam, a gdy Filip podbiegł. Dwa razy słyszymy, że Bóg wydaje polecenia Filipowi. Napier- za pierwszym razem wstań i idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy. I co zrobił Filip? Powstał. To jest kolejny werset. Tym razem nie wiemy, co robił w międzyczasie. Czy szedł sobie, czy siedział, czy zastanawiał się właściwie, czy dobrze zrobił, czy nie. Ale duch do niego mówi: widzisz ten wóz? Podejdź, przyłącz się do tego wozu. I Filip wykonał polecenie, podbiegł. A kiedy podbiegł, to usłyszał, że tamten człowiek czyta proroka Izajasza. I już wszystko wiedział. Wszystko już rozumiał. Dlatego zadał mu proste pytanie. Człowieku, czy ty rozumiesz, co czytasz? A on uczciwie powiedział: jakżebym mógł, jeśli mnie nikt nie pouczył. I poprosił Filipa, aby wsiadł i zajął przy nim miejsce. Ja pominę ustęp pisma, to można sobie później przeczytać. Ale tak naprawdę Filip wyłożył eunuchowi drogę zbawienia i wyjaśnił mu, o kim mowa w tym fragmencie z księgi Izajasza. I wskazał na Mesjasza, na Odkupiciela, który jest także twoim, eunuchu, Odkupicielem. Można sobie tylko wyobrazić, jak wielka była radość eunucha. Można sobie tylko wyobrazić, jak chwalił Boga. Jechali drogą. Trwało to jakiś czas. I przybyli właśnie nad jakąś wodę. I eunuch poprosił o chrzest. I Filip nie miał wątpliwości, że tego chrztu należy mu udzielić. Właśnie na tym to wszystko polega. Nie można wchodzić do wody bez żadnego przygotowania, tylko dlatego, że mam takie pragnienie, albo jak wszyscy, to i ja też, ponieważ to może się bardzo źle skończyć. Człowiek, który przystępuje do chrztu, musi rozumieć, co robi. A ten, który go chrzci, bierze odpowiedzialność za to, że ten człowiek rozumie, co czyni. Oczywiście rozumiemy też, że człowiek, który nie ma wejrzenia w ludzkie serce, może się pomylić. Ale czym innym jest pomyłka, a czym innym jest zaniedbanie. Nie ma mowy o tym, żeby Kościół zamienił się w biuro usług religijnych i udzielał chrztu, ślubu, odprowadzał ciało na cmentarz, bo komuś się chce. Jak się komuś chce, to niech sobie idzie do burmistrza, który może mu właściwie wszystko z tych rzeczy zaproponować. Być może nawet wymyśli jakiś chrzest. Ale Kościół nie jest biurem usług duchowych, nie jest biurem usług religijnych. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi w sprawie chrztu, to musi rozumieć, że ja chcę wiedzieć, iż on jest wierzącym, a nie interesuje mnie, że on chce być ochrzczony. Ja najpierw chcę wiedzieć, że on jest wierzącym człowiekiem, że rzeczywiście Bóg w nim czegoś dokonał. Bo jak Bóg w nim niczego nie dokonał, to na czym polega to zanurzanie? Co to jest? Kąpiel? Za chwilę będziemy sprzedawali bilety na basen. Niestety wiele kościołów bawi się tutaj w biuro usług religijnych i niestety później mamy takie zachowania ludzi po chrzcie, że lepiej o nich nie wspominać. Kochani, Bóg z siebie naśmiewać się nie da. I życzę każdemu, każdemu, kto pochyla się nad Słowem Bożym, żeby to Słowo Boże było nie tylko dla niego literą, ale też duchem, aby tak jak eunuch zrozumiał, nawrócił się, pokutował, wyznał i wtedy potwierdził to chrztem. Amen.